Projekt Gospodarka wodno-ściekowa miasta Nowa Sól i gmin ościennych jest wspólną inicjatywą trzech gmin: gminy Nowa Sól Miasto, gminy Nowa Sól i gminy Otyń. W celu realizacji projektu gminy zawarły stosowne porozumienie, a Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. został wyznaczony jako beneficjent. Spółka MZGK jest profesjonalną firmą świadczącą usługi w zakresie gospodarki komunalnej oraz eksploatatorem około 166 km sieci wodno-kanalizacyjnych, dwóch zakładów produkcji wody, które dostarczają wodę pitną mieszkańcom dwóch gmin, gminy Nowa Sól Miasto i części gminy wiejskiej Nowa Sól, oraz mechaniczno-biologicznej oczyszczalni ścieków, do której dopływają ścieki z miasta Nowa Sól, a po zrealizowaniu projektu z terenu całej aglomeracji. Działalność firmy oparta jest na bogatym długoletnim doświadczeniu. Jakość świadczonych usług i oferowanych produktów została dwukrotnie nagrodzona tytułem Solidna Firma oraz Przedsiębiorstwo Fair Play. Projekt Gospodarka wodno-ściekowa miasta Nowa Sól i gmin ościennych to największa inwestycja w historii miasta, która ma na celu zapewnienie mieszkańcom Nowej Soli i części gminy wiejskiej Nowa Sól zaopatrzenia w wodę przeznaczoną do spożycia o parametrach jakościowych spełniających obowiązujące wymagania, a także zapewnienie odbioru ścieków z całego obszaru miasta Nowa Sól i przyległych do miasta obszarów wiejskich w gminach Nowa Sól i Otyń wraz z ich oczyszczeniem.
Realizacja projektu uporządkowania gospodarki wodno-kanalizacyjnej miasta ma dla Nowej Soli ogromne znaczenie. Chcielibyśmy żyć w mieście nie tylko pięknym, ale też nowoczesnym, ze wszechmiar europejskim. Dlatego podjęliśmy w 2004 roku starania o pozyskanie środków na realizację tak ważnego dla naszego miasta zadania. Dzisiaj jesteśmy w fazie realizacji tego zadania, które pozwoli nam nie tylko żyć w godnych warunkach, ale pozwoli nam również na pozyskiwanie inwestorów, którzy będą tworzyć nowe miejsca pracy. Dlatego ten projekt z Funduszu Spójności jest tak dla nas ważny.
Zakres rzeczowy będzie realizowany w dwóch kategoriach. W kategorii gospodarka ściekowa oraz gospodarka wodna. W zakresie gospodarki ściekowej inwestycje będą polegały na przede wszystkim zostanie rozbudowana i zmodernizowana centralna oczyszczalnia ścieków przy ulicy Polnej, centralna przepompownia ścieków przy ulicy Ceglanej. Zostanie wybudowanych ponad 42 przepompownie ścieków oraz 22 przydomowe przepompownie ścieków. W ramach realizacji naszego projektu zostanie wybudowanych ponad 99 km kanalizacji sanitarnej. Ponadto w zakresie gospodarki ściekowej również zostanie przebudowana kanalizacja ogólnospławna na odcinku około 4 km.
W zakresie gospodarki wodnej przede wszystkim zostanie zmodernizowany i przebudowany zakład produkcji wody numer 1 przy ulicy Wojska Polskiego. Zostanie zlikwidowany zakład produkcji wody numer 2 w okolicach Zakęcia. Zostaną wymienione i wybudowane sieci wodociągowe o długości ponad 57 km.
W celu zapewnienia sprawnego przygotowania, a następnie realizacji projektu 1 marca 2007 roku w strukturach organizacyjnych Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Nowej Soli powołano jednostkę realizującą projekt. Co udało się wykonać przez te ponad 2 lata funkcjonowania jednostki? Po pierwsze, dwukrotnie przeprowadzono aktualizację dokumentacji aplikacyjnej. Myślę tu o wniosku o dofinansowanie projektu i studium wykonalności. Poza tym przeprowadzono bardzo dogłębną, szeroką ocenę oddziaływania na środowisko planowanego przedsięwzięcia, która została zakończona wydaniem decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach zgody na realizację inwestycji. Opracowano całą kompletną dokumentację projektową i przetargową dla wszystkich zadań objętych projektem. Ponadto przeprowadzono postępowania przetargowe zakończone podpisaniem umów na promocję projektu, na inżyniera kontraktu. Podpisaliśmy także dwie pierwsze umowy z wykonawcami robót budowlanych. Kończymy również postępowanie przetargowe w celu wyłonienia wykonawców 6 kontraktów na roboty budowlane. Dotyczy budowy sieci wodociągowo-kanalizacyjnych we wszystkich gminach realizujących projekt. Co w najbliższym czasie? W czwartym kwartale 2009 roku planujemy przeprowadzenie wszystkich pozostałych przetargów na roboty, tak aby z końcem roku byli wyłonieni wszyscy wykonawcy wszystkich zadań wchodzących w skład projektu. Te pierwsze roboty budowlane, czyli stacja uzdatniania wody i oczyszczalnia ścieków, rozpoczną się we wrześniu tego roku, a te ostatnie, które przetargi zostaną rozstrzygnięte z końcem roku 2009, na początku w styczniu 2010 roku. Cykl robót to 24 miesiące, co oznacza, że wszystkie roboty powinniśmy wykonać do końca 2011 roku.
Koszt całego przedsięwzięcia został oszacowany na około 185 milionów złotych, z czego przyjmuje się, że około 75,3%, czyli około 139 milionów 300 tysięcy złotych, zostanie dofinansowane przez Unię Europejską w ramach Funduszu Spójności. Pozostała część, około 24,7%, czyli około 45 milionów 700 tysięcy złotych, stanowi tzw. wkład krajowy. W wyniku realizacji projektu do sieci kanalizacyjnej podłączeni zostaną mieszkańcy dwóch nieskanalizowanych dzielnic miasta Nowa Sól, Pleszówek i Stare Żabno, oraz mieszkańcy miejscowości Rudno, Lubieszów, Kiełcz, Wrociszów, Ciepielów i Nowe Żabno w gminie Nowa Sól i miejscowości Otyń i Modrzyce w gminie Otyń. Ponadto do sieci wodociągowej zostaną podłączeni mieszkańcy miejscowości Ciepielów i Nowe Żabno. Łącznie do sieci kanalizacji sanitarnej zostanie podłączonych około 9600 osób, a do sieci wodociągowej około 470 osób.
Rozwiązanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie trzech gmin pozytywnie wpłynie na atrakcyjność terenu, przede wszystkim w celu pozyskania inwestorów oraz tworzenia nowych miejsc pracy. Realizacja przedsięwzięcia pozwoli wypełnić dyrektywy unijne w dziedzinie ochrony środowiska. Projekt współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Infrastruktura i Środowisko i przyczynia się do zmniejszenia różnic społecznych i gospodarczych pomiędzy obywatelami Unii Europejskiej.